Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest szósta zero cztery czasu polskiego, poniedziałek piątego września, Bitcoin kosztuje dziewiętnaście tysięcy dziewięćset, co się będzie działo z jego ceną w dniu dzisiejszym? Będziemy to analizować, dodatkowo newsy ze świata kryptowalut U S A i przepisy dotyczące kryptowalut, a także sieć Lightning Network i MicroStrategy oraz dodatkowo haki na kanał YouTube oraz na kanał Twitter Korei Południowej oraz X R P, będziemy o tym mówić, a także Vitalik Buterin, który wypowiada się na temat bezpieczeństwa na sieci Bitcoina i co się może zadziać w roku dwa tysiące czterdziestym drugim oraz Ethereum Merge, który będzie niebawem już piętnastego września. Jak cena Ethereum może reagować do tego czasu, o tym będziemy mówić. Tutaj jest wasza ankieta, odpowiadaliście na pytanie, czy będziecie kupować, czy sprzedawać teraz Ethereum. Będziemy to analizować, dodatkowo dane on-chain, oczywiście na maxdata.app i praca I T. Jeżeli chcecie pracować w maxdata.app, to odzywajcie się na Telegram, Python, Vue, P H P, sieci neuronowe. Jak najbardziej jest miejsce dla pracy dla Was. Dodatkowo Zoomy codziennie są na Telegramie organizowane, także komentujcie właśnie ten kanał, komentujcie tutaj, odpowiadajcie na moje pytania. No i teraz zaczynamy już odnośnie analizy rynku. Zwróćcie uwagę, Bitcoin kosztuje dziewiętnaście tysięcy dziewięćset, w nocy podbił do dwudziestu tysięcy ponad. No ale czy mamy jakieś takie konkretne sygnały z danych on-chain na to, co może się zadziać na rynku? Ja tutaj widzę jedynie tę długą, tę wyprzedaż długoterminowych hodlerów, która miała miejsce niebawem, bo czwartego września. Natomiast na ten moment w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin spektakularnych zdarzeń nie było. Był niewielki zakup ze strony inwestorów na Coinbase. Zwróćcie uwagę tutaj dzisiaj w nocy o godzinie piątej rano, po czym nastąpiły te niewielkie wzrosty na sieci, na cenie Bitcoina. Natomiast to są takie bardzo delikatne e, ruchy. Zwróćcie uwagę, wzrost rezerwy bitcoinów mieliśmy w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin również. Po tym wzroście rezerwy bitcoinów, w szczególności po tym pierwszym, nastąpił ten delikatny spadek ceny, natomiast na ten moment jakichś większych zdarzeń nie ma. Mamy fluktuacje, jeżeli chodzi o rezerwy stablecoinów, natomiast to nie są spektakularne ruchy. To, na co na pewno bym zwrócił uwagę Wam, to zwróćcie uwagę również na ten odpływ stable, bitcoinów z derywatyw. Tutaj jest ten wielki odpływ bitcoinów z derywatyw, po czym nastąpiły wzrosty ceny bitcoina z poziomu tych dziewiętnastu tysięcy siedmiuset na dwadzieścia tysięcy dolarów i zwróćcie uwagę, wtedy również bardzo dynamicznie zmieniła się, zmieniły się pozycje na futuresach. Ludzie zaczęli grać właśnie z shortów bardzo mocno na longi, zaraz po tym odpływie bitcoinów z derywatyw, czyli prawdopodobnie to były odpływy z właśnie tych pozycji grających na short. Natomiast teraz przechodzimy już do newsów. Analizujemy newsy, które się pojawiają na maxdata.app News. Tutaj w tych zakładkach Crypto World, B T C, E T H możecie sami to przeglądać. Sentymenty również są analizowane automatycznie. Ok, teraz przechodzimy do newsów z U S A.
Na początek U S A przepisy dotyczące kryptowalut. Przedstawiciel demokratów, czyli ten pan, Brad Sherman, powiedział, że kryptowaluty nie zostaną zakazane w najbliższym czasie w Stanach Zjednoczonych. On powiedział to dlatego, to jest szef Podkomisji Usług Finansowych Izby do Spraw Ochrony Inwestorów, powiedział, że U S A nie zakaże kryptowalut w najbliższym czasie, ponieważ one są jeszcze w powijakach oraz dodatkowo obecnie za przemysłem stoi zbyt dużo pieniędzy, zbyt dużo lobbystu, lobbystów. W związku z tym zakaz kryptowalut jest niemożliwy w dającej się określić przyszłości. To jest dobra informacja dla rynku kryptowalut. Kolejna informacja od MicroStrategy, ale zanim o MicroStrategy, to powiem Wam, czy, czym jest Lightning Network. Myślę, że to wiecie, natomiast protokół Lightning Network to sieć płatnicza oparta na Bitcoinie, umożliwiająca szybkie i tanie transakcje, ponieważ pozwala użytkownikom otwierać między sobą kanały płatności i wymieniać wiele transakcji przed rozliczeniem w łańcuchu bloków Bitcoina, co pomaga te transakcje zminimalizować, zminimalizować opłaty, czas potwierdzenia. No a przypomnę, że na samym blockchainie Bitcoina akceptacja jednego bloku to dziesięć minut. I teraz, co do tego ma MicroStrategy? Otóż MicroStrategy opracowuje rozwiązania dla dużych przedsiębiorstw w celu udostępnienia im sieci Lightning Network. I rozwiązanie to umożliwi wprowadzenie dużej liczby użytkowników do sieci Lightning. I MicroStrategy pracuje nad korporac- korporacyjnymi aplikacjami Lightning dla portfeli, dla serwerów Lightning, dla uwierzytelniania korporacyjnego. To powiedział Michael Saylor na ostatnim, na ostatnim live'ie, który prowadził dla swoich inwestorów. Natomiast negatywne informacje na rynku kryptowalut również są, mianowicie hack w Korei Południowej, konkretnie oficjalny kanał YouTube rządu Korei Południowej w sobotę został zhakowany. <laughs> A hakerzy, którzy to zrobili, oczywiście postanowili wyemitować jakiś klip. I co oni wyemitowali? Otóż wyemitowali Elona Muska, który wypowiadał się o tak zwanym SpaceX Invest, co oczywiście miało zachęcić inwestorów do tego, klikających do tego, żeby kliknęli w spamowy link e, sprzedający, promujący jakąś kryptowalutę. Ja chciał, chciałbym tutaj Was ostrzec przed różnymi tego rodzaju skamowymi reklamami. Bardzo często na YouTubie pojawiają się, nawet na YouTubie pojawiają się właśnie takie reklamy, płatne reklamy różnych fake projektów. Widziałem wielokrotnie właśnie SpaceX, y, o fikcyjne, fikcyjne jakieś skamowe reklamy SpaceX promujące jakieś fejkowe kryptowaluty. Uważajcie na to, nie klikajcie w żadne linki. Dodatkowo hack konta P W C, czyli PricewaterhouseCoopers w Wenezueli na Twitterze Ich konto zostało zhakowane w celu promowania oszustwa wokół X R P. Oczywiście to nie było X R P, natomiast wokół X R P i ten tweet reklamował wielkie, wielkie wydarzenie z dyrektorem generalnym Ripple'a. I oczywiście zawierał link, który miał zwabić potencjalne ofiary do wysyłania ich kryptowalut na no właśnie ich portfele tych oszustów. Okej, no okej, no i teraz yy, i opinia, opinia tutaj Vitalika Buterina, który w wywiadzie mówi, że może nadejść taki czas, w którym Bitcoin może zostać zmuszony do przejścia na przynajmniej hybrydowy mechanizm konsensusu, czyli e, proof of stake, kons- konsensusu dowodu udziału. I ma to być na celu, aby przezwyciężyć wady bezpieczeństwa ekosystemu, którym według Vitalika Buterina jest proof of work. I teraz tutaj cytat w tym wywiadzie. W przypadku Bitcoina martwię się z dwóch powodów. Po pierwsze, na dłuższą metę bezpieczeństwo Bitcoina może pochodzić wyłącznie z opłat, a Bitcoin, Bitcoin po prostu nie udaje, Bitcoinowi po prostu nie udaje uzyskać się poziomu przychodów z opłat wymaganych, wymaganych do zabezpieczenia tego, co może być systemem wartym wiele bilionów dolarów za kilka lat. Opłaty za bitcoiny, opłaty w sieci Bitcoin wynoszą około trzysta tysięcy dolarów dziennie i tak naprawdę nie wzrosły za bardzo w ciągu ostatnich pięciu lat. A teraz tutaj mówi Vitalik, po drugie, po drugie, dowód pracy Proof of Work zapewnia znacznie mniejsze bezpieczeństwo na dolara wydanego na opłaty transakcyjne niż dowód udziału Proof of Stake. Czyli jeszcze raz powtórzę, według Vitalika Buterina Proof of Stake jest dużo bardziej efektywny niż Proof of Work, jeżeli chodzi o koszty zabezpieczenia X dolarów. I teraz dalej. Migracja Bitcoina z systemu Proof of Work wydaje się na ten moment politycznie oczywiście niewykonalna. Je, natomiast jeżeli przyszłość pokazałaby, że Bitcoin miałby rzeczywiście kapitalizację na przykład pięciu bilionów dolarów i zaatakowanie takiego łańcucha bloków wymagałoby tylko pięć miliardów dolarów, to oczywiście gdy Bitcoin zostałby zaatakowany w taki sposób, natychmiast pojawiła się by, pojawił się by powód do tego, żeby przejść na Proof of Stake, ale według Vitalika Buterina było to by bardzo, bardzo bolesne. Bardzo, bardzo bolesne. Ok, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Tutaj jest wypowiedź, podkreślę jeszcze raz na ten temat, że według Vitalika Buterina Proof of Stake, czyli to, na co ma przejść teraz Ethereum, a Ethereum ma przejść na to piętnastego września około, jest dużo bardziej efektywne, jeżeli chodzi o zabezpieczenie x dolarów w stosunku do wydanych x dolarów. A teraz Ethereum ma mieć merge piętnastego września i pod to gra cały rynek. Zwróćcie uwagę, czterdzieści pięć procent wzrostu w stosunku do Bitcoina, tutaj zaznaczam, w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. czterdzieści pięć procent wzrostu to jest bardzo dużo. Czyli innymi słowy, dwa miesiące temu byliśmy w stanie kupić Ethereum czterdzieści pięć procent taniej, praktycznie połowę taniej. Na ten moment jesteśmy w stanie sprzedać o połowę drożej. O czterdzieści pięć procent drożej. W związku z tym teraz jest pytanie do Was. Co Wy obstawiacie? Czy obstawiacie w związku z tym, że to wydarzenie już jest naprawdę bardzo blisko? Zwróćcie uwagę. Pokażę Wam. Tutaj jest to wydarzenie. Naprawdę bardzo blisko. To czy obstawiacie dalsze wzrosty Ethereum? Jeszcze gdzieś dalsze wzrosty? Czy już obstawiacie spadki Ethereum? Pokażę Wam też na wykresie Daily Active Ethereum Addresses. Tutaj mamy takie trzy piki, takie główne trzy piki. Zwróćcie uwagę, ten moment, gdzie ten aktywne adresy na blockchainie Ethereum są sz-, w szczytach. Zwróćcie uwagę również ten moment oraz ten moment. I naniosłem to na wykres sieci Ethereum, na wykres ceny Ethereum. I zwróćcie uwagę, to było tuż przed tymi finalnymi takimi wzrostami. Ten moment, ten moment oraz te dwa momenty, które tutaj właśnie naniosłem. Te dwa momenty, widzicie te szczyty i te dwa. I teraz jest pytanie do Was. Mamy wydarzenie bardzo mocne, pod które gra cały rynek. Mamy już czterdzieści pięć procent wzrostów, które już Ethereum zaliczyło na ten moment. Co obstawiacie teraz? Czy obstawiacie dalsze wzrosty Ethereum? Czy obstawiacie spadki Ethereum? Jak gracie pod to wydarzenie? Czy trzymacie Ethereum, czy kupujecie Ethereum? Zadaliśmy Wam to pytanie na naszym, e, Telegramie. pięćdziesiąt trzy procent z Was odpowiedziała ku mojemu zdziwieniu, że kupuje albo trzyma Ethereum. czterdzieści siedem procent sprzedaje albo nie rusza. Jestem ciekawy, e, co odpowiecie na ten temat teraz. Bardzo dużo pozytywnych newsów, zaznaczam, jest bardzo dużo pozytywnych newsów wokół Ethereum. Na, e, maxdata app, zwróćcie uwagę, te analizy sentymentów są robione automatycznie. Jest takie powiedzenie, jest takie powiedzenie. Kupuj strach, sprzedawaj euforię. I ciekawe, skąd takie powiedzenie się wzięło. I co teraz obstawiacie? Czy teraz jest euforia na Ethereum, czy jeszcze nie ma tej euforii, czy jeszcze ona się pojawi? Okej. Z tym pytaniem Was pozostawiam. E, Dane on-chain na ten moment nie wykazują znacznych wzrostów rezerw, jedynie ten wzrost rezerw. Niemniej jednak, e, nie jest on spektakularny, nie jest on duży, w związku z tym nie sugerował się bym nim aż tak bardzo. Praca I T, przypominam, w maxdata app jest dla Python, Vue, P H P, sieci neuronowe, Zoom. Praktycznie codziennie organizujemy około południa. Wbijajcie, linki są na Telegramie. Trzeba po prostu się załapać na odpowiedni moment. No i oczywiście zapraszam do komentarzy pod filmem. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.